Trzech kolesi złapało złotą rybkę. Rybka, jak ma w zwyczaju, mówi: uwolnijcie mnie, a spełnię każdemu z was po trzy życzenia. Kolesie pogłówkowali, po chwili mówią: okej. Pierwszy: ja to bym chciał mieć piękny dom w Bieszczadach, do tego konto z 10 milionami dolarów i piękną żonę. Rybka mówi: zrobione. Drugi: a ja chcę mieć udziały w wielkim międzynarodowym koncernie, ekskluzywną restaurację w centrum stolicy i dwie piękne kobiety. Rybka odpowiada: no to masz. Trzeci facet zastanawia się przez chwilę i zaczyna wymieniać. A ja to bym chciał, żeby lewa ręka mi ciągle wirowała nad głową. Prawa ręka, żeby się gibała wzdłuż ciała, a głowa, żeby ciągle waliła w przód i w tył. Rybka na to: stary, mogę to zrobić, ale jesteś pewien? Wiesz, masz trzy życzenia i możesz prosić o wszystko. Trzeci facet odpowiada: tak, jestem pewien. Lewa ręka ciągle wiruje nad głową, prawa się giba wzdłuż ciała, a głowa wali ciągle w przód i w tył. Rybka klasnęła płetwami i stało się. Po roku spotykają się ci sami trzej faceci, by poopowiadać. Pierwszy mówi: panowie, jest super, cisza, spokój, dobra i piękna żona i żyję z procentów. Drugi opowiada: a ja mam kasy jak lodu, jestem wiceprezesem zarządu i dzień w dzień spędzam czas z moimi kobietami. A trzeci facet, stojąc i wymachując kończynami, bełkocze: kurczę, chyba źle wybrałem.